No i tank się będzie zatapiał.
O nie, przecież to jest tank właśnie, będzie się zatapiał.
Trudno, będzie zatopiony tank jak Titanic. Yeah.
Tank. Tym razem jest to prawdziwy tank.
Pany.
Tak, prawdziwy tank.
Hehehe.
Tank
Fajnie, jakby się nazywał na przykład mech, nie?
A słyszałeś, Gabrysiu, te brzęczenie?
No, <laughs> dokładnie. Znaczy nie, bo tam chodziło o to, że to jest tank, że to jest taka klasa robota.
Bzz, bzz.
Co słyszałam?
Te brzęczenie.
Bibi?
A nie, bo Maciek gadał.
Okej.
Akurat ten robot jest taki płaski.
<laughs>
Dobry wieczór Państwu, z tej strony Fyrvell i dzisiaj jest ze mną Oiika.
Cześć.
I Bartek.
Dzień dobry.
I światełka.
Jestem taka płaska.
Bum, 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 bum. Patrzcie, jakie ładne światełka.
Płaszczka.
Yeah. I zatapiający się tank, który nazywa się tank i jest od Nikodexa.
Aha, on nie skacze.
Ale on płasko siedzi.
On nie skacze, bo to tank.
No, słyszę. No wiem, ale ja ciągle przeklinam.
Ale wy widzicie, jak on płasko siedzi?
I to jest taki bardzo low rider, on tak bardzo low ride'zi.
Tak, taki na szybki jest bardzo.
To jest tank płaszczka.
To jest tank płaszczka,
O!
Ej, a widzieliście, ej, wiecie, że to jest, no, są nowe efekty, jak się rozwala te kryształki?
mamy nazwę dla tego tanka.
Tak, widzę.
No widzimy właśnie.
Fajne. I takie fioletowe.
Wow, tylko że nic nie widać przez to, cholera jasna.
No, strzelają.
<laughs>
O, kolejny moment na...
Cicho.
No. <laughs> Co ty mi robisz, kobieto?
Miałem to odbiegać. Ej, stój, stój, stój się, stój się.
No przesuń się.
Jesteśmy jednym robotem, jesteśmy.
Jesteśmy jednym robotem. <laughs>
Ciastko!
Wow. Ciastko, karmel, czekolada.
Super.
Poczekajcie, jeszcze ja.
Jej! Patrz, bo to jest niebieskie, żółte i
Jeee!
O, jaka świetna miniaturka z tego będzie.
niebieskie.
Taka kanapeczka.
Zarobiste.
Wow, wow, wow.
Oj, zostaw mnie. Oj, to było dobre.
Jakie tu się te odbywają. W ogóle patrzcie, tym robotem się fajnie
Dobra, jeszcze wygrywam.
Oj, co ty chcesz ze mną zrobić?
breakdance'uje. O, tak ładnie skręca.
Tutaj ktoś jedzie.
Tam jest koleś do zabicia.
Widzę, strzelam.
Jedziemy, mów.
Tu jest słonik jedzie. Ło, patrzcie.
Dobry.
Słonik.
Idziemy go.
Jedziemy słonika.
Bo.
Kurczę, ale wiecie co, bo mi się nie podobają te efekty za bardzo.
Bo.
Czemu?
Bum.
No bo ja nic nie widzę.
No wiem, no ale o to chodzi, wiesz, bo to jest, kurde, środek bitwy i właśnie jest zamieszanie, coś tam.
Nie da się oznaczać ludzi.
Da się oznaczać, ja oznaczyłem.
Da się.
A ja jestem dalej na pierwszym levelu.
<laughs> Jestem na drugim.
No. No to trzeba, wiesz, działać, robić rzeczy na
Ej,
Ale ja
tym
widzieliście jego
działam.
PRG.
tarczę? Tam była tarcza jedna. Prywatna.
Prywatna tarcza?
Prywatną tarczą.
Prywatna tarcza, tak.
Ła,
Ło, ale koleś zostaje szybko zjechany.
Wow.
Ja ostatnio nagrywałem taki materiał, na którym...
ratujcie mnie!
Nie mamy leczarek.
Ła, turlałam!
<laughs> Łapę cię. Łoj.
Ło, zostałem pobłogosławiony.
Ła!
Teraz...
Coś ty mi zrobiła.
Co się z wami dzieje? Idę wam pomóc.
Ona mnie wyrzuciła w kosmos.
Jadę zabić tego typa.
Jaki kurde breakdance, nie? Panie drogi.
Latać. Ja uważam, że on jednak potrafi latać i skakać.
To jest nie do pogadania.
To już strzałka prywata.
Właśnie, ten robot ma thrustery, znaczy silniczki.
To ja jestem dalej na pierwszym levelu.
I generalnie teraz bodajże od kiedy zmniejszyli masę tanków, to nie jest nawet głupie takie.
Fajnie się tym gra.
W sensie, no, bardzo śmiesznie.
Lataj. Lataj w ogóle.
Tak, bardzo fajnie lata się
Kurde.
A zabiło mnie coś takiego.
na
Tak.
A jest taki jeden koleś, co wygląda jak kość dla psa. Ma na górze dwa śmigiełka, a na dole ma wszystko
O.
Wow, trzymaj!
pokryte działkami.
A ja wiem, co wydaje już ten brzęczący dźwięk.
Jaki brzęczący dźwięk.
Ta nowa...
No, ktoś mi przejął. Nie, ja przejąłem.
Jak brzęczy na początku bitwy, co nie?
O, przewróciłam pana.
O, jak reaktor ładnie wygląda.
No to jest...
Jejku, te efekty świetlne są takie ładne.
A ja mam popsute tam tą strzałkę, co się zostało, mam po prostu u góry.
Ktoś nam atakuje reaktor.
Nie, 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 koleś wleciał i od razu wyleciał, bo go zacząłem atakować. Tak tylko przeleciał obok, strzelił parę razy i tyle.
Ej, jakiś protoseeker mnie bije.
No nie!
Umarłam.
No nie, umarłaś.
Ten brzęczący dźwięk to jest
Idę przejąć wieżę, żeby cię wskrzesić.
nowa.
No.
To jest dźwięk tej nowej tarczy.
A.
No bo właśnie tak zauważyłem, że tak
Tej
Bartek,
brzęczy.
prywatnej, tak?
protoseeker ci z góry bije.
No wiem, czuję. <laughs>
Dźwięk prywatnej tarczy. W ogóle podoba mi się ta nazwa, Bartek, dzięki.
No wiem, prywatna tarcza.
Ej, nie mamy ten, wieżę.
No. Już przejmuję.
Wymyślam.
No. Ło, tu jakiś typ chce mnie zabić.
Tak. Tak.
Nie zabijaj mnie.
Pan się zmocnił.
Mi się zdaje, że te testery działają na tego.
No tak, no, bo teraz są na tyle lekkie, że... O, nie ma czym strzelać, hehe.
Znowu reaktor.
Czemu was zabił ten Protoseeker?
Nie, tam nikogo nie ma.
Nikogo nie ma?
Ale pani mówi.
No to ja pojadę.
Pani mówi.
Chociaż nie, bo to jakiś typ jest.
O, nie wyrobiłem się.
Jak się gra tankiem? Nauczycie mnie? Nie umiem.
Ała, coś mnie bije.
Znaczy jakoś gram, ale...
Ojej, ja nie jestem tankowa na przykład, nie? Ła!
Ja też nie. Nie lubię wolnych robotów, denerwują mnie.
Ja nie lubię protoseekerów.
Nie lubię robotów, które nie mogą się oderwać od podłoża.
Byłem... Czy to jest latający?
Czy to jest naprawdę taki niski ranking?
No, znaczy no nie wszyscy, bo niektórzy mają na przykład, to tak jak mówiłem, jest taka latająca kość i ma cały spód obłożony działkami.
O.
A mamy trzy wieże.
Tutaj pan już wykorzystuje latanie mecha, bo ma rotory i nogi meszka.
No. No to ładnie. Znaczy rotory i nogi myszka dało się latać, nie? Ale...
Fajna jest ta prywatna tarcza.
Ui, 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 ui.
W sensie dźwięk, tak? Wi, wi, wi.
Nie, ogólnie, bo fajnie.
Oiika, czemu wydajesz różne dziwne dźwięki?
Bo latamy.
Przepraszam, już nie będę.
Dawaj, będziemy latać.
Znaczy nie, no ja pytam dlaczego po prostu.
No bo ja tam, to tarcza taka fajna.
Aha, no to właśnie. Ta odpowiedź mi wystarczy. Nie mówię, że masz przestać.
Ale serio, podoba mi się ten robot, bo tak nisko siedzi.
Pff, mój robot też bardzo nisko teraz się nie... No dobra. Tak się nie będę nim bawił.
Płaszczka.
Mój robot przed chwilą jechał, jechał i nagle się obrócił na
O, jak wierzę.
O, o.
plecy. Bo tak mi się spodobało.
Wróciłaś się?
No nie, bo nie wiedziałam, że tam jest koniec.
O, o, shit, ja też. O, lecę. O nie. Dobra.
Bij te klocki szybciej, robociku, no.
Popchnę cię. Ojej.
Ała!
Dajesz, dajesz radę.
Wróciłaś mnie.
Przepraszam.
Ale generalnie, znaczy muszę powiedzieć jedno, nie no, robot daje radę. W sensie na swoim rankingu, spoko.
Fajne. Tak.
Nie jest źle.
Ała, no ten...
Znaczy 6 działek to jest dosyć mało, mogło być więcej, ale fajnie, że ma te silniczki, fajnie, że ładnie świeci.
Nie.
Podoba mi się to, że świeci. To jest największa cecha tego robota. Najlepsza. Za styl dam mu 5 normalnie. Bo świeci.
On się śmiesznie kręci.
Ała, no.
Bo to nie jest tak łatwo. Na przykład mój hrabia, znaczy mój książę się tak nie świeci ładnie. W sensie on ma mniej rzeczy, które świecą, a ten wszędzie ma rzeczy, które się
Mam cię.
Pomogłem ci.
świecą.
Dziękuję.
O Jezu. No, latałem. Naszą wieżyczkę robią.
A ja zrobiłem im pół reaktora właśnie.
Właśnie widzę.
I coś mnie bije.
Ojej, coś mnie bije.
Zginę zaraz. O, zginąłem.
Nie.
No ale koleś musiał mnie długo dosyć bić, abym umarł, także spoko, także się sprawdza.
Umieram. Ura.
Nie umieraj.
Czemu chcą się poddać?
No wiem, bo są głupi.
Oj.
Nie wiem, głupki.
Co cię zabiło?
Umarło. To latające coś na górze, uważaj.
Widzę. Ła!
<laughs> Uważaj, nie? I nagle Oiika straciła 90% robota. I zostało jej jedna gąska, jedno działko. I teraz już nic jej nie zostało. Oprócz po prostu smutku.
Tutaj jakiś pajączek robi nam
Nie, bo u nas wszyscy umarli.
Być może.
wieżyczkę.
I plutonium... Nie, nie wszyscy umarli. Jest koleś, który właśnie bierze odważnie na reaktor na swoim mechu bez śmigiełka już.
Ale jeden nasz przejmuje wieżę. Tak miło jest.
Dobra.
To ja zrobię znowu ich.
To protonium nam atakują. Trzeba zabić typa, który nam atakuje protonium. Zabiłem go.
Ja zrobię znowu.
Bo tu jest jeszcze jeden typ.
Tam jest ta kostka latająca.
A. No.
Dobra, ja teraz zrobię coś, co kiedyś się nie udało Marcinowi, ale ja myślę, że w tym robocie się to uda. Skok wiary! Psz, psz, psz.
Wieża.
Patrz, w jakim epickim stylu po prostu. To było tak piękne. Zrobiłem 3 gwiazdy po drodze. To jest wyśmienity robot do sztuczek. Polecam.
Kurde, ja chciałem wyjechać spod wieży,
<laughs> A ja nagle się na ciebie po prostu sturlałem, tak.
Tak.
Nie, to jest piękne. Musisz to obejrzeć, Bartek, potem.
Zaatakowałeś mnie.
Bo to był
Ła! Atakuje mnie
O, ja chyba umrę.
skok stulecia, nie?
O nie, ja umrę za twoimi plecami.
Nie, nie umrzesz. A, umarłeś już. A ja chciałem zrobić reaktor, zanim byś umarł.
To zrób.
Dobra, już robię. Ale już umarłeś, także to nie ma sensu.
A, ja umrę.
Nie, nie umrzesz!
Nie.
Jak nie umrę?
Został jeden klocek! Nie, nie umarłaś!
Nie.
Ha! Mówiłem, mówiłem. This is how we roll.
Hehehe.
Zajebisty robot.
Fajnie.
Znaczy, fajny.
A ja nawet pod reaktor nie dojechałam, no.
<laughs> O, patrzcie na te wyniki, jesteśmy prawie wszyscy najlepsi.
Wow, patrzcie. Miałam 4 kile, widzicie to?
A ja 5 umarnięć.
Uuu.
Ja.
O. <laughs> No, także chwila, teraz trzeba ocenić tego robota.
Ja.
No, jak na tanka, no ma te 6 SMG, to jest jakby wystarczająco, ale mogłoby być trochę więcej, nie?
A ten plac.
Wiecie, mi tam się podobał, że on bardzo fajnie latał, bardzo fajnie skakał.
Tak.
No, ale bo to jest genialny robot właśnie do...
I wjeżdżał. Ale on wjeżdżał pod górki. Czy ty sobie to wyobrażasz, że on potrafił
No.
No, właśnie przez te silniki.
wjechać na górę? No.
Za styl mu daję zdecydowanie piątkę.
Naprawdę fajnie.
Za kombat, za to, że potrafił robić takie sztuczki, że on po prostu zabijał z klasą, daję mu również piątkę. Słuchajcie, świetny robot, polecam. To jest tank od Nikodexa. Mi się grało świetnie.
Tak, naprawdę. Mi też się podobało. Proszę bardzo.
No.
Podobał mi się.
I ładnie świeci.
Proszę bardzo. Tak, bardzo ładnie wygląda.
Mhm.
To papa.
Zobaczcie, zobaczcie, jaki ładny.
Ładny.
Opa.